Poranne pytania Radia Olsztyn. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest dziś Krzysztof Krzyżaniak, wiceprzewodniczący warmińsko-mazurskich struktur N S Z Z Solidarność. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, witam pana redaktora, witam słuchaczy Radia Olsztyn.
Panie przewodniczący, Polsce nie udało się zablokować umowy Unii Europejskiej z krajami MERCOSUR. Wy jako Solidarność też włączaliście się w protesty przeciwko tej umowie. Co was tutaj najbardziej niepokoi?
Znaczy, powiem szczerze, współpracowaliśmy z rolnikami jak najbardziej. Bardziej to dotyczyło Zielonego Ładu, który, który też miał, no niestety, bardzo mieć zły wpływ na rolnictwo i będzie miał zły wpływ. Natomiast ta umowa z krajami MERCOSUR to jest dodatkowy aspekt, który no, moim zdaniem, naszym zdaniem, no, będzie niszczył polskie rolnictwo. Idzie to naprawdę w złą stronę. Nie, nie podoba nam się to również.
Z drugiej strony są takie argumenty, że Unia Europejska, cała gospodarka unijna dostanie dodatkowy impuls, bo dostanie możliwość eksportowania towarów do krajów Ameryki Południowej. No to może nasza gospodarka jako całość też na tym trochę skorzysta.
Nie sądzę. My jesteśmy generalnie trochę montownią firm zagranicznych, niemieckich, francuskich. I niestety część z nich powoli się zaczyna, zaczyna wycofywać, tak jak, tak jak niedawno zro, zrobił to Stellantis. Najbardziej skorzystają moim zdaniem na, to Niem- na tym Niemcy, dlatego Niemcy tak bardzo prą do, pra, parły do podpisania tej umowy z Mercosurem. Ja tu widzę więcej zagrożeń. Zagrożeń te, tego typu, że jeżeli tutaj nasze rolnictwo będzie w coraz, w coraz gorszej kondycji, a będziemy uzależnieni od dostaw, dostaw żywności z drugiego krańca świata, no to ja tutaj się bo- mocno boję, bo jeżeli te, te dostawy będą przerwane, no to niestety będziemy, będziemy głodować.
Tutaj mówimy o jakiejś wieloletniej perspektywie.
Dokładnie.
Natomiast pana nie przekonują te mechanizmy zabezpieczające, które mają blokować ten import z krajów Ameryki Południowej, jeżeli on wszedłby na zbyt wysoki poziom?
Nie, mnie nie przekonują. Ja myślę, ja myślę, że mm, one są zbyt, zbyt niskie, zbyt ten i to, co, to, co słyszałem, to, co donosili, o czym, o tym, przepraszam, nie do, o, o czym mówili redaktorzy, którzy współpracują z polskimi mediami, że francuski, francuski rząd mocno walczył właśnie o te dopłaty, włoski rząd, natomiast tutaj z naszej, z naszej strony no troszkę było, troszkę była cisza. Na szczęście jakieś coś zdołano wywalczyć, natomiast w połączeniu z tym Zielonym Ładem, który na, nagłaśnialiśmy i, i plus ten MERCOSUR, to będzie dążyło niestety do coraz gorszej sytuacji w rolnictwie i w żywności naszej, bo pamiętajmy o tym, jak jest produkowana ta żywność w, w krajach Mercosuru. Tam nie są przestrzegane żadne normy.
No tak, to czyli Unia Europejska powoduje, że my mamy jakieś normy. Myśli pan, że naprawdę Unia wpuści żywność, która jest produkowana bez żadnych norm?
Mam nadzieję, że nie i mam nadzieję, że nie będzie to robione bez limitu, że zostanie to przyhamowane, że te jakieś mechanizmy zadziałają.
Chociaż trochę. No dobrze, to były obawy Krzysztofa Krzyżaniaka z Solidarności dotyczące umowy z Mercosur. Podpisanie tej umowy, jeśli dobrze sprawdziliśmy, ma nastąpić w najbliższą sobotę, czyli siedemnastego stycznia. Bardzo to mocno przyspieszyło na końcówce tych negocjacji dotyczących Mercosuru.
Przyspieszyło, tak, tak.
W pewnym momencie z procesu akceptowania tej umowy został wyłączony Parlament Europejski. To było dość zaskakujące.
Nie rozumiem tego, nie rozumiem tego w ogóle, no ale widać, jak, jak zależy tym państwom, właśnie szczególnie Niemcom, na tym, żeby, żeby ta umowa weszła.
Panie Przewodniczący, my zmieńmy teraz temat. Solidarność zapowiada Ogólnopolski Komitet Protestacyjny. Co to znaczy? Co to ma być? To ma być bardziej taka akcja medialno-publicystyczna, czy to mają być faktycznie protesty, strajki?
To rzeczywiście w perspektywie dłuższej, bo tutaj patrzymy przez pryzmat najbliższego całego roku, czy nawet dwóch lat, szykujemy różnego typu akcje protestacyjne. Ja byłem, miałem tą przyjemność, że byłem, reprezentowałem region warmińsko-mazurskiej Solidarności na spotkaniu przewodniczących regionów i branż, gdzie trwały dyskusje na temat tego, co robić. Bo niestety dzieje się coraz gorzej w naszym przemyśle, dzieje, dzieje się coraz gorzej w służbie zdrowia, w oświacie i na tym cierpią pracownicy i na tym zaczną, zaczną, zaczną cierpieć Polacy. I później, jeżeli jeszcze mogę, później na Komisji Krajowej, która była w grudniu, gdzie byliśmy z przewodniczącym Józefem Dzikim, który również wszedł do tego sztabu akcji protestacyjnej, podjęliśmy właśnie decyzję, że będzie, będzie akcja.
Czy...
Będzie ona również medialna i pierwsze aspekty tego już były, pierwsze jakieś tam spoty, co prawda one będą jeszcze nagłośnione, już gdzieś tam, gdzieś tam były, były puszczone. Może dla niektórym się hasło nie, nie będzie podobało, bo ono mówi: idziemy po was oszuści. A dlaczego oszuści? Dlatego, że w wielu aspektach, poczynając od tych stu konkretów, które były obiecane, poprzez inne tematy, gdzie obiecywało się repolonizację gospodarki i inne tego aspekty, no niestety idziemy w drugą stronę, bo, bo promuje się firmy zagraniczne kosztem, kosztem naszych. Największym problemem, który teraz widzimy, to jest realny brak dialogu społecznego. I o ile w naszym regionie i w niektórych regionach Polski ten dialog jest na poziomie wojewódzkim, chociaż powiem szczerze, ostatnio też nie jesteśmy zadowoleni.
Ale na tym poziomie wojewódzkim.
Przy konsolidacji szpitali trochę tego dialogu brakuje. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Natomiast, natomiast w kraju no te, tego dialogu nie ma. Te ustawy są przepychane bez rozmowami z, partner, z partnerami społecznymi. Nie przychodzą na obrady, na obrady Rady Dialogu Społecznego. Nie ma ministrów konstytucyjnych, gdzie no, w historii dawno tego nie było. Tak się działo za poprzednich rządów Donalda Tuska i to niestety wraca.
Czyli będziecie protestować. Kiedy pierwszy protest? Bo na razie mówi pan o akcji medialnej, a faktyczne strajki, wyjścia na ulicę?
To wszystko, to wszystko będzie niebawem zaplanowane. Niebawem przewodniczący w ciągu kilku dni jest zbierany ten sztab. Przewodniczący Józef Dziki będzie jechał na te spotkanie. Tam będą ustalane już pierwsze szczegóły tego, co się będzie działo.
Czyli na razie jest zapowiedź bez szczegółów.
Tak, na razie jest zapowiedź bez szczegółów. Te szczegóły będą wkrótce ustalane. No nie podoba nam się to wszystko, co się dzieje. Spółki Skarbu Państwa, Poczta Polska, P K P Cargo. Niestety mówiono się o wielkich planach co do tych firm, natomiast one idą całkiem w drugą stronę. Są zwalniani ludzie, jest wyprzedawany majątek P K P Cargo. Nasz region też tutaj, że tak powiem, poprzez likwidację P K P Cargo Tabor też wydarzyło się właśnie coś związanego z tym, z tymi, z tymi firmami. Są wypowiadane układy zbiorowe pracy, gdzie, przepraszam bardzo, weszły dyrektywy unijne. Nasz rząd powoli te przepisy wprowadza o układach zbiorowych pracy i powinien być, świecić przykładem co do tych układu, układów zbiorowych. Natomiast one w spółkach Skarbu Państwa są wypowiadane. I spółki polskie, tak samo spółki, gdzie jest przemysł ciężki, tam gdzie się produkuje ten, spółki energochłonne, sytuacja jest coraz gorsza, bo te firmy nie wytrzymują. Prąd jest coraz droższy, gdzie prze-, przecież pan minister obiecywał, że, że tak nie będzie, natomiast widzimy to po rachunkach i te firmy nasze niestety nie wytrzymują konkurencji. I tak się dzieje również z gospodarką niemiecką, przez ten między innymi Zielony Ład również.
Panie Przewodniczący, powiedział pan, że będziecie prowadzić tę akcję w ciągu najbliższego roku, dwóch lat. To tyle, ile zostało do wyborów. To jest polityczna akcja, czy nie?
Broń Boże, to nie jest polityczna akcja, ale mm, troszkę byliśmy ciekawi, co się zadzieje po, po tych wyborach i no niestety sprawdza się wszystko to, co, co mieliśmy w myślach i co było wcześniej. Wcześniej, za wcześniejszych rządów Donalda Tuska byliśmy wyzywani od pentaków, kiedy, kiedy protestowaliśmy przeciwko podwyższeniu wieku, wieku emerytalnego i niestety te rządy liberałów znowu wracają i znowu idzie to nie w tą stronę, w którą powinno być, iść.
Panie Przewodniczący, to jeszcze jeden konkret na koniec. Premier Donald Tusk nie zgodził się na reformę Państwowej Inspekcji Pracy. Była taka zapowiedź, że od tego roku inspekcja na przykład będzie miała możliwość wydawania decyzji administracyjnych zamieniających umowy cywilnoprawne na umowy o pracę. Już wiemy, że tej reformy nie będzie. Premier nie zgodził się na dalsze prace nad tą ustawą. Rozczarowanie, czy ta reforma pana zdaniem nie była potrzebna?
Potrzebna na pewno była z racji tego, że niektóre firmy właśnie co do tych umów cywilnoprawnych, niektóre zbyt, zbyt naginają to. Jest zbyt dużo tych, tych umów, gdzie na dobrą sprawę ci pracownicy pracują tak, jakby byli na, na etacie. A to wszystko głównie poprzez, poprzez oszczędności, które się w danej firmie chce wprowadzić. Podejrzewam, że premier zrobił to, cofnął się, zrobił krok w tył pod wpływem e, przedsiębiorców niezadowolonych, którzy, którzy e, coraz pe- pewnie wywiera, wywierali większy wpływ, wpływ. My jesteśmy za tym, żeby te umowy cywilnoprawne, żeby było ich jak najmniej, prawda? Jak najmniej umów e, o pracę.
Patrzmy też poprzez składki. No te, teraz patrząc przez to, co, co się dzieje, my mówimy jedno i my poprzedni rząd przekonywaliśmy do tego rozwiązania, które wcześniej było w kamieniu milowym, czyli to, żeby umowy cywilnoprawne były oskładkowane. I teraz niepotrzebnie to zostało zmienione, niepotrzebnie ten kamień, kamień milowy został zmieniony na, na, na to, co próbowano zrobić z tymi de- decyzjami administracyjnymi Inspekcji Pracy.
Mhm. To się akurat udało. Czyli jest żal, że to nie wejdzie w życie.
Po części jest.
Krzysztof Krzyżaniak, wiceprzewodniczący warmińsko-mazurskich struktur N S Z Z Solidarność, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.